A very serious pastoral concern in the United States is to have priests who speak the language and know the culture of the various people living in the United States.
Bardzo poważną troską Kościoła w Stanach Zjednoczonych jest zabieganie o kapłanów, którzy posługują się językami ludzi tutaj żyjących. Czy są to ludzie z Azji, Koreańczycy czy Japończycy, lub ludzie z Europy, jak na przykład Polacy, czy z Meksyku, z Ameryki Łacińskiej.
So whether it's people from Asia, like Korean or Japanese, or whether it's people from Europe, like Poland, or if it's people from Mexico or Latin America.
Stany Zjednoczone są dla tych ludzi miejscem życia. Niektórzy z nich są katolikami, zatem dla posługi tym ludziom potrzeba kapłanów tych języków i tych kultur.
The United States has a mixture of all these people who come from different points, different parts of the world, and some are Catholic, and it is helpful to have priests from those cultures to serve those people.
Te tradycyjne skupiska Polonii troszeczkę się przesuwają w inne miejsca. Wiadomo, Nowy Jork, New Jersey, Illinois, czyli Chicago, to są te tradycyjne skupiska Polonii, Detroit też. Ale teraz na przykład pojawia się duże skupisko Polaków, ono rośnie, rośnie ta grupa etniczna Polaków na Florydzie, w Arizonie, w miejscach, gdzie kiedyś tego nie było.
When Orchard Lake was founded in 1885 by Father Joseph Dombrowski, who was from Chełm near Lublin, during that time in history, there was a lot of Polish Americans who still spoke Polish.
Orchard Lake zostało założone w 1885 roku przez księdza Józefa Dąbrowskiego, który pochodził z Chełma Lubelskiego. W tamtym czasie żyło tu wielu Amerykanów polskiego pochodzenia, którzy wciąż mówili po polsku i dlatego Orchard Lake przez te lata wychowywało młodych kapłanów, by służyli później Polonii amerykańskiej.
And so Orchard Lake for many, many years trained Polish American young men to later serve the American Polonia.
Jednak czas płynie i przez ostatnie 25 lat wielu Amerykanów polskiego pochodzenia, znów ja jestem tu dobrym przykładem, nie mówi już po polsku i nie zna tej kultury.
But as time has gone on, in the last 25 years, those Polish American, like again, me as an example, they no longer speak the language and culture.
Orchard Lake pełni zatem wspaniałą posługę dla Kościoła w Stanach Zjednoczonych. Jako że ludzie z Polski będą nadal przybywać tutaj do USA, przygotowujemy kapłanów, aby sprawowali mszę świętą i sakramenty po polsku, tak aby ci właśnie ludzie mogli w pełni je przyjmować.
So Orchard Lake provides a wonderful service to the American church in terms of trying to serve people who continue to come to the United States from Poland, to be able to have masses and sacraments in Polish that people know and are comfortable with.
Parafia dla Polaków tutaj w Stanach Zjednoczonych to takie centrum, ja bym powiedział, duchowo, kulturalne i takie miejsce też biuro pewnych załatwiania pewnych spraw, z których sami sobie nie mogą poradzić. I trzeba być na to otwartym. To nie można powiedzieć, o tutaj jesteśmy parafią, więc nabożeństwo, msza święta i tyle.
Emigranci, szczególnie ci, którzy przyjeżdżają w ciemno, bez języka, bez pewnego rodzaju znajomości, którzy poznają dopiero ten kraj, mają olbrzymie trudności, aby w tym miejscu się zaklimatyzować. Ja ich oczywiście rozumiem, bo my także przyjechaliśmy bez znajomości języka, bez znajomości kultury. Także myślę, że nam jest bardzo, bardzo łatwo rozpoznać potrzeby tych ludzi. I to nie tylko Polaków, ale różnych grup społecznych, z którymi zawsze się łatwiej dogadać, dlatego że mamy podobne przejścia, mamy podobne odczucia. I myślę, że właśnie praca z takimi ludźmi powinna być postawiona na pierwszym miejscu. A oczywiście praca z Amerykanami, którzy także potrzebują Ewangelii i czegoś nowego, co właśnie w czasach, gdy mówimy o nowej ewangelizacji, odnowi w pewnym sensie oblicze Kościoła, tak bardzo skrzywdzonego Kościoła. Właśnie po to tutaj jesteśmy.
Ja też ze swojego doświadczenia powiem, jak bardzo Polacy, emigranci potrzebują obecności kapłana, który ich zrozumie, który będzie nie tylko mówił ich językiem, bo to można się nauczyć, ale będzie rozumiał ich potrzeby duchowe, także czasem materialne, bo do kogoż oni pójdą, jeśli nie znają języka angielskiego? Pójdą na parafię polonijną i tam będą szukać pomocy, wsparcia duchowego. Kiedy jakiś moment załamanie przyjdzie, będą chcieli porozmawiać z kapłanem. Te potrzeby są olbrzymie. To nie jest tak, że pojadę sobie, będę kapłanem w Ameryce, będę pracował w tamtym kościele. Po prostu to jest coś więcej. To jest ofiara, którą składa się Panu Bogu i składa się swoim rodakom, Polakom, którzy czekają naprawdę na taką posługę.
I think now that the cooperation between the Polish rectors and bishops is fairly good. I think in the past there was some concerns about a seminarian from another country coming in and receiving seminarians from Poland. But the directors especially are very happy that we established our own seminary in Kraków a year ago.
Myślę, że w Polsce współpraca między księżmi rektorami i księżmi biskupami jest bardzo dobra. Dawniej istniały pewne obawy przed wstępowaniem kandydatów z Polski do seminariów duchownych w innych krajach, ale gdy rok temu stworzyliśmy w Krakowie własne seminarium, księża rektorzy wyrażali swoje gratulacje i życzenia, by iść tą właśnie drogą.
And so at their meeting, they expressed, congratulations for completing the first year and also encouragement for us to continue that, because it never should be about the United States or England or Ireland or Australia or any other country coming to Poland to steal seminarians.
Nigdy nie powinno dziać się tak, aby przychodził ktoś z Stanów Zjednoczonych, Irlandii, Anglii czy innego kraju i aby wykradać seminarzystów. Takie zjawisko nie byłoby dobre i właściwe. Jednocześnie Kościół katolicki jest kościołem powszechnym, a Polska jest błogosławiona wielką liczbą kandydatów do kapłaństwa, a niektórzy z nich czują się wezwani przez Boga, by prowadzić pracę misyjną w innych krajach.
Okay, that would not be good or appropriate. But at the same time, we have the Catholic Church is a universal church, and Poland is blessed to have many seminarians.
Takich seminarzystów mamy właśnie w Orchard Lake. Jeśli Bóg powołuje ich do pracy w Polsce, powinni pozostać w Polsce. Jeśli Bóg powołuje ich do pracy misyjnej w innych krajach, to trzeba to uszanować.
And some seminarians may feel called by God to do missionary work in other countries. And that's where, those are the kind of seminarians who are interested in Orchard Lake. If God is calling Polish seminarians to serve the church in Poland, they should stay in Poland. If God is calling them to be a missionary in some other country, well, then that's good too, and that needs to be respected.
Z racji tego, że dzieliliśmy nasze seminarium na początku, to jeszcze świeże nasze bydgoskie seminarium z misjonarzami Ducha Świętego w Bydgoszczy. Któregoś dnia podszedł do mnie misjonarz właśnie <clears throat> i zapytał się: Dawid, czy ty jesteś pewien, że chcesz być księdzem diecezjalnym, czy nie myślałeś może o jakimś rodzaju misji? Przecież na świecie są bardzo potrzebni kapłani. Mówi, może Ameryka. Ja mówię, dlaczego akurat Ameryka? I właśnie wtedy zaszczepił się gdzieś ten pomysł i na drodze modlitwy i głębokich przemyśleń doszedłem do wniosku, że chyba jednak będę potrzebny w Ameryce. Zacząłem szukać w internecie jakichś informacji i wpisałem po prostu slogany tego typu seminarium polskie, Stany Zjednoczone i w wyszukiwarce pojawiło się seminarium Świętych Cyryla i Metodego tutaj w Orchard Lake i tak zaczęła się przygoda.
Praktyki pastoralne, głównie w czasie wakacji, gdzie klerycy muszą być przez 10 tygodni na parafii w swojej diecezji. W swojej diecezji już wtedy są, aby poznać tą diecezję, w której mają służyć. No i w ciągu roku mają też praktyki na parafiach tutaj w archidiecezji Detroit, szczególnie księża diakonii, a na młodszych rocznikach mają praktyki w domach starców, w szpitalach, w więzieniach, w różnych miejscach, gdzie mogą też uczyć się tej posługi duszpasterskiej.
Tak się złożyło, że podczas obu moich praktyk wakacyjnych byłem na tej samej parafii. Jest to parafia w Bayonne, parafia polonijna, polsko-amerykańska. Tak więc miałem możliwość spotkania się zarówno z Amerykanami, jak i Polakami. A oczywiście są tam też oczywiście jeszcze i inne nacje, czy ludność hiszpańskojęzyczna i tak dalej. Jednak przeważającą część stanowi ludność polskojęzyczna, Polonia.
Kleryk, który przyjeżdża z Polski, musi zdecydować, maksymalnie ma na to 2 lata, w jakiej diecezji chce służyć w przyszłości jako kapłan. I pomagają mu w podjęciu tej decyzji chociażby spotkania z księżmi powołaniowcami, którzy przyjeżdżają z różnych diecezji i przedstawiają zapotrzebowanie danej diecezji na posługę kapłanów polonijnych, czy w ogóle na posługę kapłanów tam w diecezjach, gdzie są strasznie duże braki kapłanów, też zachęcamy, aby brali pod uwagę takie diecezje. Czyli tak dla Polonii, ale także tam, gdzie jest potrzeba posługi kapłańskiej, zachęcamy, aby brali to pod uwagę.
Koncentruję się w najbliższym czasie właśnie na skończeniu teologii, na jeszcze bliższym poznaniu tej kultury, poznaniu potrzeb ludzi, poznaniu swojej diecezji. To wszystko razem chyba podpowie mi dopiero przy błogosławieństwie biskupa mojej diecezji, co jest tym, co ja powinien robić w diecezji, co jest moim charyzmatem. To jest praca na najbliższe kilka lat, które sobie odkrywam codziennie.
Ja mam nadzieję, że wyzbyliśmy się polscy księża, czy też klerycy, takiego poczucia jakiejś mniejszości, że poczucia zaściankowości. My wnosimy w tą kulturę wielkie bogactwo. I to Amerykanie zauważają i doceniają. Polska duchowość, jeśli bym tak mógł to określić, jest bogata i my się tym chcemy dzielić i myślę, że taki dar ze sobą przywozimy. Ja jestem z tego dumny na przykład i nie mówię to jakiejś takiej dumie, która się wynosi ponad innych, ale nie ma się czego wstydzić, że jest się z Polski, że jest się z narodu, z kraju Jana Pawła II, z kraju, który czci Matkę Boską Częstochowską, który jest wierny tradycji Kościoła, z kraju, który ma, dziękować Bogu, tak wiele powołań, którymi się dzieli.
Wydaje mi się, że tutaj w Stanach Zjednoczonych ludzie wiedzą pewne rzeczy, mają jakby tą pewną podstawę, pewną bazę, ale często jakby nie dość mocno sprecyzowaną i pewne rzeczy są wykrzywione i o pewnych rzeczach trzeba tu bardzo, bardzo stanowczo mówić. Odnoszę też takie wrażenie, że czasem niejako ludzie, parafianie dyktują jakby księdzu pewne warunki, stawiają jakąś pewną poprzeczkę, że nie wiem, o tym i o tym chcielibyśmy słyszeć podczas homilii, a gdyby jednak ksiądz mógł ominąć tak drażliwe tematy jak na przykład eutanazja, aborcja, homoseksualizm i tym podobne, byłoby nam lepiej i żyłoby się nam o wiele, o wiele sympatyczniej. I tutaj myślę, na tym polega ten dodatkowy trud i to, czemu musimy sprostać, będąc tutaj w przyszłości kapłanami w Stanach Zjednoczonych, aby stać na straży dekalogu, stać na straży właśnie nauki Chrystusa i głosić Ewangelię, co jest najważniejsze w całości i nie wybierać sobie tylko tych fragmentów, tylko tych elementów, które powiedzmy są w jakiś sposób akceptowalne.
Do was, młodzi ludzie, którzy nas teraz słuchacie, powiem, nie lękajcie się wypłynąć na głębie. Jeśli czujecie takie, to nie jest powołanie, które jest skierowane do każdego, który jest wzywany do posługi kapłańskiej, ale niektórych serce może być poruszone tym właśnie pragnieniem służby Kościołowi w Stanach Zjednoczonych.
Teraz w jakiś szczególny sposób zauważam też Bożą opiekę, że jednak jeśli Pan Bóg kogoś naprawdę powołuje do służby kapłańskiej i jeśli On prawdziwie, to On wybiera dla nas drogę, a my posłusznie poddajemy się Jego woli, w takim układzie On będzie się zajmował tymi sprawami, powiedzmy, ziemskimi i już On o to zadba. Także widzę jakąś tu naprawdę szczególną opiekę nad moją rodziną i myślę, że jeśli tylko zaufać Panu Bogu, to o tego typu przyziemne rzeczy chyba nie trzeba się tak naprawdę martwić. A On już jakoś to poprowadzi.
Przygotowujemy się do jubileuszu stulecia w przyszłym roku przeniesienia seminarium z Detroit do Orchard Lake, tutaj gdzie się właśnie w tej chwili znajdujemy. Równy jubileusz stulecie, ale rok później, w 2010, będziemy obchodzić 125-lecie powstania tego wyjątkowego seminarium, polonijnego seminarium w Stanach Zjednoczonych. My sobie życzymy i modlimy się o to, aby ta misja posługi dla Polonii w Stanach Zjednoczonych trwała i rozwijała się, aby to powód, dla którego seminarium zostało założone, no nadal mogło spełniać swoją misję, ale to tylko przy współpracy Ducha Świętego, przy Bożej współpracy. Jeśli potrzeby są, Duch Święty będzie zsyłał swoje natchnienia w serca młodych ludzi, żeby odpowiedzieli tak na to wezwanie.